Siema, tutaj ponownie ja, Radojones. Dzisiaj jest to już kolejny hunting na moim kanale, więc pierwszym będzie sklepem Smyk. Następny sklep to Empik. Następnym sklepem będzie Rossmann. No i ostatnim sklepem w tym naprawdę niedługim polowaniu, tak jak w tytule, będzie Pepco. No więc przechodząc do podsumowania dzisiejszego polowania. Więc zaczniemy od takiego oto Matchboxa Camaro z sześćdziesiątego dziewiątego, wersja S S trzysta dziewięćdziesiąt sześć, oczywiście S S Super Sport. Nie kojarzyć proszę z pewnymi złymi ludźmi. A więc, e, tak ten model się prezentuje na karcie, natomiast jest to wraz z jeszcze takim jednym El Camino mój chyba najgorzej wykonany Matchbox. Ponieważ on nie prezentuje się, uważam, najlepiej, no muszę przyznać. Lampy nie są wykonane tutaj z przodu.
No, też nie są zrobione. Też nie są zrobione. Także jak na Matchboxa słaby poziom ogólnie i też mi się nie podoba to, że to nie jest takie srebrne mimo wszystko. Nawet w plastikowych modelach podwozie może być srebrne. Tak, oczywiście jest to Matchbox, nie Hot Wheels, no ale jednak obie marki są od Mattela i zobaczcie, w takim Mercury, Cougarze, prawda, ma srebrne podwozie i tutaj też z przodu, tu z tyłu, mimo że to nie jest ani pomalowane, ani nie jest to metal. Wygląda to, uważam, o wiele lepiej mimo wszystko niż takie coś. No, lepiej, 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 gdyby to było srebrne. Mam jeszcze El Camino, które ma dosłownie ten sam problem. Też jest takie szare na podwozie. Nie wygląda to po prostu najlepiej. No, mówię, wolałbym, żeby wyglądało to jak na przykład w tym Mercury Cougarze. Dobra. Więc Mercury wraca do karty. No i to jest to Camaro, prawda? Niebieskie, z białym paskiem tutaj, bez dachu, wnętrze. No, jest to jeden z gorszych matchboxów, jakie mam. Naleśnik zamiast kierownicy. Ale jako tako. No dobra. No i felga, mi się przynajmniej ona nie podoba. Wygląda trochę jak trójramienna felga. Trochę jak shuriken taki z Lego Ninjago. No i mamy drugi model. Jest to też z Hot, tym razem z Hot Wheelsa, Pedal Driver. Oczywiście Treasure Huncik. Ja oczywiście Pedal Drivera mam jednego i to jest mój drugi Pedal Driver. Kupiłem sobie, żeby mieć w razie czego w luzaku. Fajnie zawsze mieć mimo wszystko drugiego Treasure Hunta. Ogólnie lampy pomalowane, mają one na sobie takiego właśnie znaczka Treasure Hunta. Tutaj też się pojawia znaczek Treasure Hunt. O, o, o! Widać, widać, widać. No, właśnie. Dobra, i co ciekawe, widziałem na, w internecie, normalnie wchodzi do tego minifigurka Lego. Ciekawa rzecz, prawda? No. Spoko. Jak najbardziej spoko. Może być. No, także jako taka ciekawostka spoko mieć też w luzaku czasami w samochody, prawda? Więc to tylko dwa samochody, jeszcze oczywiście Stachu. Na poprzednim polowaniu zapomniałem wspomnieć, też Matchboxa kupił tylko takiego Lamborghini, którego widzicie na ekranie. Jeszcze znalazł on Porsche dziewięćset trzydzieści pięć w premium w Sokołowie Podlaskim, w fajnym sklepie. Nie pamiętam jego nazwy. Dzięki za oglądanie, zostaw lajka, zostaw suba. Miłego dnia lub nocy. Nara.